Załoga Starlinera wróciła na Ziemię. NASA wymaga dodatkowego lotu testowego statku od Boeinga i końcowe odliczanie do orbitalnego startu z Europy. Ja nazywam się Łukasz Maćkowiak i zapraszam na wiadomości Kosmogadki, a więc skrót najciekawszych wydarzeń minionego tygodnia w branży kosmicznej. Koniec sagi związanej z załogą misji Starliner Crew Flight Test i ich rzekomym uwięzieniu na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. We wtorek statek Dragon Freedom odłączył się od modułu Harmony, a po prawie 18 godzinach wylądował u wybrzeży Florydy w pobliżu miejscowości Tallahassee. Warto wspomnieć, że było to ostatnie wodowanie Dragona w tym miejscu. Następne, ze względu na zagrożenie wynikające z niekontrolowanej deorbitacji bagażnika statku od SpaceX, zostaną przeprowadzone u wybrzeży Kalifornii. A konkretnie z ISS wróciła załoga misji Crew-9, a więc Nick Hague i Aleksander Gorbunow, a także Butch Wilmore i Suni Williams, którzy przylecieli tam na pokładzie Starlinera. Chociaż pierwotnie ich misja miała trwać 8 dni, ostatecznie wyszło 286 dób. A to ze względu na to, że NASA postanowiła dmuchać na zimne, ze względu na problemy z zaworami rzeczonego statku od Boeinga. Ten wrócił na Ziemię bez załogi, a misję Suniego i Butcha przedłużono, przydzielając ich do następnego statku Dragon. Po internecie krążyło wiele propagandowych treści, jakoby zostali oni uwięzieni na ISS przez byłą administrację Stanów Zjednoczonych. Prawda jest jednak zgoła odmienna, bowiem w każdej chwili, w razie nagłej potrzeby, mogli oni wrócić na powierzchnię. Po drugie, Suni i Butch są zawodowymi astronautami, którzy przebywając na ISS po prostu wykonują swoją pracę i zawsze muszą być przygotowani na możliwość długotrwałego pobytu. Wreszcie po trzecie, decyzja, aby przedłużyć ich misję, była najrozsądniejszą z możliwych, czy to ze względów logistycznych, czy finansowych. Sami zainteresowani dawali do zrozumienia, że nie czują się porzuceni w kosmosie. Skoro jesteśmy przy kapsule Starliner i Boeingu, który mocno ucierpiał wizerunkowo i finansowo po decyzji o powrocie statku z pierwszej załogowej misji bez załogi, warto wspomnieć o najnowszych doniesieniach dotyczących jej przyszłości. Steve Stich, szef Commercial Crew Program w NASA, na jednej z konferencji dał do zrozumienia, że Boeing powinien przeprowadzić kolejny lot testowy przed rozpoczęciem regularnych, półrocznych ekspedycji na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Nie określił on jednak, czy będzie to powtórka misji Suni i Butcha, czy też trzeci lot bezzałogowy. W tym drugim przypadku Starliner musiałby być i tak wyposażony we wszelkie systemy podtrzymujące życie. Według Sticha dotychczas 70% zachowań odbiegających od nominalnych zostało zbadanych i wdrożono odpowiednie poprawki. W przypadku najbardziej kluczowego systemu, a więc napędu, testy jeszcze nie zostały zakończone.
Odliczamy do przełomowego dla europejskiego sektora kosmicznego wydarzenia. Właściwie już odliczaliśmy, ale poniedziałkowa próba debiutanckiego startu lekkiej rakiety Spectrum została odwołana ze względu na pogodę. No cóż, pozostaje nam wyczekiwać kolejnego terminu. Konstrukcja od niemieckiej firmy Isar Aerospace stanie się pierwszą wystrzeloną przez prywatną europejską firmę rakietą orbitalną, a w dodatku będzie to inauguracyjna orbitalna misja z portu kosmicznego Andøya w Norwegii. Na szczycie Spectrum oczywiście nie znalazł się żaden ładunek poza dodatkowymi czujnikami, a miarą sukcesu tego lotu będzie ilość zebranych danych. Transmisja niestety nie jest przewidziana, lecz w tym przypadku musimy wykazać wyrozumiałość. Mówimy przecież o zupełnym nowicjuszu na rynku. 28 byłych astronautów NASA podpisało list popierający kandydaturę Jareda Isaacmana na administratora NASA i wezwało amerykański Senat do jak najszybszego jej rozpatrzenia. Isaacman jest miliarderem, pilotem oraz organizatorem kosmicznych wypraw Inspiration 4, a także Polaris Dawn. Został on nominowany do kierowania amerykańską agencją jeszcze przed objęciem władzy przez administrację Trumpa, lecz do dziś nie został on przesłuchany i zatwierdzony na to stanowisko. Wśród sygnatariuszy znaleźli się m.in. Scott Kelly, Michael Lopez Alegria czy Peggy Whitson, dowódczyni prywatnej wyprawy AX-4 na Międzynarodową Stację Kosmiczną, w ramach której jednym z załogantów będzie Sławosz Uznański-Wiśniewski. Według nich Jared jest wyjątkowo wykwalifikowany, aby poprowadzić NASA w tym krytycznym momencie. 2019 rok. Administracja Trumpa chce promować różnorodność podczas misji programu Artemis. Rok 2025. Administracja Trumpa zapis na ten temat usuwa. Przypomnijmy, że to właśnie za rządów republikanów kształtowała się forma programu Artemis, łącznie z jego nazwą i różnymi szczytnymi ideami. Wówczas przedsięwzięcie to miało przynieść nie tylko powrót człowieka na Księżyc, ale również spacer po srebrnym globie pierwszej kobiety i osoby o innym odcieniu skóry. W 2021 roku NASA wydała nawet komiks pod tytułem First Woman, promujący tę ideę. Teraz amerykańska agencja, powołując się na rozporządzenie podpisane przez prezydenta USA, historię fikcyjnej astronautki po prostu usunęła z internetu, a na stronie NASA próżno szukać już choćby wtrącenia o różnorodności księżycowych załóg. 119 gigabajtów danych, w tym 51 związanych z nauką i technologią zastosowaną czy zademonstrowaną na pokładzie lądownika. Tak prezentują się wyniki ponad dwutygodniowego działania na powierzchni Księżyca Blue Ghost od amerykańskiej firmy Firefly Aerospace.
17 marca w naszej strefie czasowej wysłał on pożegnalną wiadomość przed zapadnięciem mroźnej księżycowej nocy, w trakcie której komunikacja z lądownikiem nie będzie możliwa. Misja została okrzyknięta jako stuprocentowy sukces i znaczne przekroczenie wcześniejszych oczekiwań. Urządzenie to jednak nie zostało zaprojektowane z myślą o przetrwaniu księżycowej nocy, co oznacza, że najprawdopodobniej nigdy nie odpowie już ono na polecenie wysłane z Ziemi. Jednak kiedy na przełomie marca i kwietnia nadejdzie zmierzch, inżynierowie spróbują się z nim skomunikować. Być może zaskoczy podobnie jak japoński Slim. Szukając pozytywnych wieści z naszego polskiego sektora kosmicznego, udajemy się do Wrocławia. Tamtejsza firma Scanway, która jest producentem ładunków optycznych dla orbitalnych urządzeń, opublikowała łączne wyniki finansowe za 2024 rok. Przychody ogółem w porównaniu do ubiegłego roku wzrosły o 78% do 12,5 miliona złotych, a backlog, czyli wartość kontraktów oczekujących na realizację przez firmę, zwiększył się pięciokrotnie do 17,1 miliona złotych. Znamy termin pierwszej w historii załogowej misji na orbitę polarną, a więc przebiegającą nad biegunami naszej planety. I termin ten nie jest odległy. Organizatorem wyprawy jest posiadający maltańskie obywatelstwo przedsiębiorca Chun Wang, a wraz z nim w kosmos poleci norweska reżyserka filmowa Jannik Mikkelsen, australijski eksplorator regionów polarnych Eric Phillips oraz niemiecka badaczka specjalizująca się w robotyce Rabi Roge. Ta trwająca od 3 do 5 dni misja ma rozpocząć się 1 kwietnia o 5:20 naszego czasu. W minionym tygodniu odbyło się 5 startów orbitalnych, co zwiększa ich łączną liczbę w 2025 roku do 59. SpaceX za pomocą Falcona 9 wystrzeliło następne 23 satelity internetowej konstelacji Starlink, a także paczkę jej wojskowego odpowiednika w ramach misji NROL 57. Firma Rocket Lab wykonała drugi start z tego samego kompleksu w Nowej Zelandii, zaledwie 3 dni po ostatnim locie. W ramach misji High Five Electron wyniósł ostatnie 5 satelitów francuskiej firmy Kineis, kompletując konstelację internetu rzeczy. Ponadto dwukrotnie z Jiuquan wystrzelona została rakieta CS-1 należąca do prywatnej chińskiej firmy Galactic Energy. Podczas misji Auld Lang Syne i Vernal Ascent umieszczono na orbicie heliosynchronicznej łącznie 14 urządzeń, w tym 6 satelitów meteorologicznych. Tym sposobem kończymy 46. wydanie Wiadomości Kosmogadki. Zapraszamy na naszą stronę internetową i do przeczytania nowego artykułu autorstwa Mileny dotyczącego historii spacerów kosmicznych. Zerknijcie również na nasze pozostałe media społecznościowe, a ja już mówię Wam do usłyszenia.